O wiele krótszy.
No, to już ja go oceniam na 100 na 100.
To ci 100 na 100? Dobra, to w takim razie.
Bo ja jestem tylko bad girl.
Tak, moja bad girl.
Brother.
Jestem młodej. Jestem kapsel. Tak! Jestem siesiaki, lubię siesiaki, kocham.
Peron to jest miejsce takie, gdzie zwalicie se pod krzakiem. Przed odjazdem trzeba czekać, by pociągiem w chuj pojechać. W Peronowie czy też w Gdyni ludzie mają pusto w dyni. Bądź przygłupem dla kolegów, do wagonu skacz z rozbiegu.
Słyszę gwizdek traktora!
Przyszła pora.
Pojedziemy pierdząc wiecznie, podróż minie niebezpiecznie.
Kampania realizowana przez
Których w dzisiejszym odcinku razem z Natalią będziemy wkładali sobie nawzajem
A mój tata ma duże bicepsy. A moja mama ma siusiaka.
Czarek! Ty wariatko! Prawie mnie zabiłaś! Czarek, wszystko okej? Stara, ja mnie prawie zabiła!
Cezary, zdejmij go. Czy ty już do reszty zwariowałaś?
Ja przepraszam, on na mnie wyskoczył.
A prawie mnie zabiła nożem!
To jest scyzoryk, a nie nóż.
Ale mnie zraniła prawie!
To naklej sobie jakiś plasterek.
Zmyj tą czarną farbę. No dobra. Ej, ty działa, ale jaja.
Żugajko, jak ci powiedzieć, co jest w naszych sercach? Ty nam dajesz tyle radości, my kochamy cię. Żugajko, żugajko, jak ci powiedzieć, co jest w naszych sercach? Ty nam dajesz tyle radości, my kochamy cię. Żugajko, żugajko, jak ci powiedzieć, co jest w naszych sercach? Ty nam dajesz tyle radości, a my kochamy cię. Tak.